Szymon, nigdzie nie dopłyniemy.
The winds are too strong!
Wiatr jest zbyt silny.
Turn back!
Powinniśmy zawrócić. Dopłyniemy. Wiosłujcie dalej.
It's the fourth watch of the night and we've been stuck in the same place for hours!
Szymon, jest czwarta straż nocna, a my utknęliśmy tu od paru godzin.
Help James!
Nic mi nie jest.
Are you right? James, are you okay? Help him up! Help him! We can't take much more water!
Nie możemy nabrać więcej wody. Rozbijemy się.
Better off wet and cold on land than
Lepiej było przemoknąć i zmarznąć na lądzie, niż topić się i zginąć tutaj.
John, keep rowing! What are you doing?
Janie, wiosłuj dalej.
Did anybody just see that?
Co robisz? Widzieliście to?
Over there!
Tam.
I don't see anything!
Nic nie widzę.
What are we looking for?
Czego szukamy?
I...
Ja...
Go! Go!
Duch! To duch!
Go! Go!
Co?
Go! Let's go!
Nie, to nie może być.
We have to get out of here!
Musimy się stąd wydostać. Wszyscy wiosłujcie.
Row! Row! Faster! Let's go!
Wiosłujcie szybciej.
Nobody move!
Niech nikt się nie rusza.
I said everybody stop!
Szymonie, co? Kazałem wam przestać.
Stop, stop, stop! Okay, stop!
Stop. Nikt się nie rusza.
It's not a ghost!
To nie jest duch.
Are you crazy?
Oszalałeś?
Don't be afraid!
Nie bój się. To ja.
Jesus?
Jezus? Jak? Niemożliwe.
How is this the second most incredible thing I've seen today?
To druga najbardziej niezwykła rzecz, jaką dziś zobaczyłem.
This surprises you?
To cię dziwi?
Did you learn nothing from today?
Niczego się dziś nie nauczyłeś?
If it is you, command me to come to you on the water.
Jeśli to ty, to każ mi przyjść do siebie po wodzie.
Simon, no! Are you out of your mind?
Szymon, nie. Oszalałeś.
If you are who you say you are, bid me to step out of this boat.
Jeśli jesteś tym, za kogo się podajesz, każ mi wyjść z tej łodzi.
You have the faith to walk on this water?
Masz wiarę, by chodzić po wodzie?
Absolutely.
Absolutnie.
You can do whatever you command.
Możesz zrobić wszystko, co rozkażesz.
And if you command the water to hold me, I will walk on it.
Jeśli rozkażesz wodzie mnie utrzymać, pójdę po niej.
If I call you to me, step out in faith?
Jeśli wezwę cię do siebie, wyjdziesz z wiarą?
Yes!
Tak.
Then why are you upset?
Więc dlaczego jesteś rozstrojony?
Why are you chasing after Gentiles when your own people have problems right here?
Dlaczego uganiasz się za poganami, kiedy twoi ludzie mają problemy tutaj?
When your own person has problems?
Kiedy twój człowiek ma problemy?
I've been right here in front of you, believing in you, but you're breaking up fights in the Decapolis?
Jestem tu naprzeciw ciebie, wierząc w ciebie, a ty uciszasz bójki w Dekapolu?
Then come to me.
Więc przyjdź do mnie.
You, weary and heavy laden,
Ty, utrudzony i obciążony.
I will give you rest.
Ja cię pokrzepię.
Simon, no.
Szymon, nie.
Don't be foolish, Simon. Simon, wait!
Nie bądź głupi, Szymon.
Simon! Don't! Simon!
Szymon, nie.
Simon, Simon, where are you going? What are you doing?
Gdzie idziesz?
Simon? Stop! Simon! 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 What are you doing?
Szymon, co ty robisz?
Do you still have faith?
Czy nadal masz wiarę?
Faith hasn't been my problem.
Wiara nie jest moim problemem.
I gave up everything to follow you.
Porzuciłem wszystko, by iść za tobą.
But your healing total strangers.
Ale ty uzdrawiasz obcych ludzi. Błogosławiony jesteś, Panie Boże nasz, Królu Wszechświata, który dajesz i zabierasz.
King, who gives
Why do you think I allow trials?
Jak myślisz, dlaczego dopuszczam próby?
No!
Nie wiem.
They prove the genuineness of your faith.
Ponieważ dowodzą autentyczności twojej wiary.
They strengthen you.
One cię wzmacniają.
This is strengthening you.
To cię wzmacnia.
And Eden.
I Iden. Nie spuszczaj oczu ze mnie,
Keep your eyes on me.
who comforts us
który pociesza nas w naszym smutku i opatruje rany serc złamanych.
and binds up the wounds
Który opłakuje razem z nami życie, które nie mogło trwać. Tonę. Panie, ratuj mnie, tonę.
In the shadow of your wings, I will take refuge.
Chronię cię pod cień twoich skrzydeł. Szymon.
Don't let me go.
Nie puszczaj mnie, panie.
Don't let me go.
Proszę. Trzymam cię.
I got you. Don't let me go.
Trzymam cię. Nie puszczaj mnie.
Please. Oh, you of little faith.
Człowieku małej wiary, czemu zwątpiłeś?
Why did you doubt? Don't let me go.
Nie puszczaj mnie.
I have much planned for you, Simon, including hard things.
Wiele dla ciebie zaplanowałem, Szymonie. W tym trudne rzeczy.
Just keep your eyes on me.
Po prostu patrz na mnie.
I promise.
Obiecuję.
Come on, help him.
No dalej, pomóżcie mu. Proszę.
Please.
Proszę.
Don't let me go, please.
Nie pozwól mi odejść, proszę.
I'm sorry.
Przepraszam.
Don't let me go.
Nie pozwól mi odejść, proszę.
I'm sorry. Please don't let me.
Przepraszam.
Peace! Be still!
Pokój, ucisz się. Proszę.
Don't let me go.
Nie pozwól mi odejść.
I'm here.
Jestem tu.
I'm always here.
Zawsze tu jestem.
I let people
Pozwalam ludziom chodzić głodnymi, ale ich karmię.
but I feed.
Proszę,
Please don't let me go.
nie pozwól mi odejść.
Don't let him go.
Nie pozwól mu odejść.
Please.
Proszę, nie pozwól mu odejść.